A czy Ty znasz już firmę Tiande? A co oznacza po polsku niebiańska doskonałość? A może już używasz wkładki lub podpaski Tiande? No, skoro firma jest od dwa tysiące dwunastego roku w Polsce, to prawdopodobnie już to znasz. A jeśli nie, to zachęcam, posłuchaj. Teraz omówimy inne wkładki. Też z serii Nefrytowa Świeżość. Tyle, że tu już ma trzy zioła plus olejki eteryczne. To jest mięta, kamelia i goździk. Bardziej intensywny i troszkę bardziej pachnie niż ten z anionami. Już bardziej reguluje ten system hormonalny i płodność. Chociaż y, dużo kobiet dzięki wkładkom i podpaskom Tiande zaszło w ciążę, to co wcześniej było niemożliwe, to stosowały podpaski, wkładki i jeszcze y, plastry do stóp na noc i to już mam w innym filmie pokazane. To proszę się cofnąć, jeśli kogoś to interesuje, bo wydawanie mnóstwo pieniędzy na leczenie, na in vitro, po co to? A tu zacząć od tego, co daje natura. Czyli mamy te wkładki dwadzieścia sztuk, te nefrytowa świeżość różowe, omawiane poprzednio, też dwadzieścia sztuk, bardzo wchłanialne i o wiele mniej używamy niż takich tradycyjnych. No i jeszcze mamy e, cudo <laughs> lecznicze, możemy powiedzieć, bardzo silnie działające, ale Anno, to jest już taka bomba, którą też, e, z której też korzystają mężczyźni, na poprawę potencji, na uregulowanie tu układu hormonalnego, na płodność, czyli bardzo atrakcyjne dla mężczyzn. I mają większy zapach. Proszę, pokaż nam, jak one wyglądają. Tu jest mnóstwo ziół. Plus olejki eteryczne i bawełna czyściutka bez chloru.
Ponieważ intensywnie pachną, są w specjalnym takim opakowaniu, y, które no, zapobiega ulatnianiu się i dezaktywacji tych składników organicznych. Jest to tylko jedna wkładka.
Mhm.
Z takimi membranami ziołowymi czypa, chipami, tak.
U.
Intensywnie pachnie, także czasami mówię klientom, że lepiej, żeby nie szli na imprezę, <laughs> a jeśli by już się tak zdarzyło, to żeby zaparzyli sobie herbatkę i mówili, że pachną tą herbatką ziołową, bo zapach roznosi się czasami w koło.
Mhm. Tak.
Jakie mamy tutaj zioła?
Tak, ale jeszcze może tutaj dodam, że taką wkładkę można na dwie doby korzystać z niej. Dwie doby. Można na noc, na dzień, na noc, na dzień.
Więc ja zawsze mówię klientom, tak długo, jak będzie ci z tym higienicznie.
O, bardzo dobre.
Zakładasz na noc, jeśli na przykład w nocy odczuwasz też jakieś dolegliwości, a następnego dnia zdejmujesz ją wtedy, kiedy, kiedy uważasz, że już jest czas na nią.
Tak, i to jest bardzo dobra podpowiedź. No ja powiedziałam też ze swojego y, przeżywania i doświadczenia tyle, że jeśli ktoś nie miał do czynienia z naszymi wkładkami, to musimy wiedzieć, bo tak jak była pierwsza moja wkładka te wiele lat temu, przez dwie godziny jakby na dole był wicher.
Tak, możemy tutaj, tak.
Hulało, chłodno, także to trzeba przejść. Ale pierwszy, drugi raz, potem już nie, potem już się ciało przyzwyczaja. Więc y, ile było potrzeba tam sprowadzić ciepła, skoro tyle chłodu się pojawiło. Dodatkowo, jeśli znowu zaczynamy i dajemy silne zioła, no to powiedziałam na noc, bo ja już jestem przyzwyczajona do ziół, można nie usnąć, bo one natychmiast rozpoczynają pracę, tak? Więc można nie usnąć, więc na dzień przyzwyczaić się do nich i na noc, jeśli ktoś ma taką ochotę. No, one są pakowane pojedynczo, nieco droższe, wiadomo, od innych, ale też mają, proszę przeczytaj, ile ziół.
Mają aloes, miętę pieprzową, dzięgiel, kurkumę, rdest, piwonię, selernicę, bakopę monieri i to jest właśnie ten adaptogen i afrodyzjak.
Jak, jak?
Y, y, Bacopa monieri.
Bakoma.
Bakopa.
Bakopa.
Bacopa monieri, tak. Y, I oczywiście mają czystą bawełnę.
Tak, no i te olejki eteryczne. Zioła świeżo ścięte, e, mikro, mikrocząsteczki zrobione.
U-, używa się też przy problemach przy zajściu w ciążę.
Tak, przy różnych problemach i też można raz kiedyś profilaktycznie ja sobie biorę.
Ale to
Natomiast, no to też ciekawostka. Mamy tyle produktów Tiande i jeden produkt może na dziesięć sposobów nam y, służyć. I kiedyś tutaj y, wyliczaliśmy sobie w Centrum Tiande, jeszcze jak prowadziliśmy z y, ludźmi, którzy mają różne doświadczenia, na co jeszcze wykorzystali. No to powiedziała kobieta jedna, silny miała ból głowy. Nie miała nic, ale miała, nie pamiętam, czy silne wkładki, czy podpaskę. I sobie na głowę nałożyła. I co? I ból minął. Bo co to znaczy? To znaczy, że zioła dają pewną energię i y, ból to jest nic innego jak spiętrzenie energii w jednym miejscu. Rozproszyła się ta energia, doprowadziliśmy do przepływu, podobnie jak do przepływu tutaj doprowadzamy. Dlaczego mnie zainteresowało Tiande tyle lat temu? Bo jak mąż przywiózł z pierwszego spotkania paczkę produktów, to pierwsze co ja zrobiłam, sprawdziłam witalność. Jak tutaj dla człowieka taka witalność według Bowisa siedem tysięcy, no to jeśli ma to być lecznicze, to musi być dużo silniejsze. Każdy zestaw ziół musi być, dlatego też w zestawach, żeby to było siła. Więc jak ja zobaczyłam dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście tysięcy, u, to już było, oczy zrobiłam wielkie, mówię, bierzemy to, wchodzimy w to. I tak jak na początku weszło dwadzieścia tylko produktów, wszystkie przebadałam i testowałam. No potem już dochodziło coraz więcej, nie miałam takich potrzeb, ale teraz no już ufam, że tam jest tak ścisła kontrola, to wszystko jest produkowane w bardzo higienicznych laboratoriach, ludzie w maseczkach, odpowiednio ubrani, nie tak jak teraz, w byle jakich ciuchach ludzie przetwarzają żywność i to dają innym, tak? A to jest też jak żywność, bo to też natychmiast wchodzi. Tam wchodzi przez żołądek, a tu wchodzi przez inną drogą.